Panią Wandę Muszalik, prezydenta miasta Włocławek, przedstawiciela kuratorium, panią Elżbietę Urbańską, dyrektorów szkół, panią Annę Walczak, dyrektora pana Malinowskiego, pana Jerzego Rutkowskiego, dyrektora drugiego liceum imienia opiekunów i was, młodzieży, ale przede wszystkim chciałabym powitać również pana Mariusza Sieraczkiewicza, który dzięki któremu właśnie to dzisiejsze nasze spotkanie mogło dojść do skutku. W związku z tym bardzo pana proszę o zabranie głosu.
Pani Marszałek, Pani Prezydent, Państwo dyrektorzy, szanowni młodzi przyjaciele. Wiecie, po co się tu spotkaliśmy? Po raz kolejny Włocławek odniósł wielki sukces. Mamy jak gdyby największą ilość młodzieżowych posłów w tym roku wspólnie z Nysą, czyli ośmioro ma Włocławek, ośmioro ma Nysa. Przodujemy w naszym województwie i no nie można tego faktu jak gdyby nie zauważyć, dlatego postanowiliśmy zorganizować tą debatę z tak ważną osobą dla polskiego Sejmu jak marszałkiem Sejmu, czyli panią Ewą Kieszkowską, posłanką Ewą Kieszkowską, która sama zapewne powie o tym, ale wiem skądinąd, że jest bardzo wielką przyjaciółką Sejmu Dzieci i Młodzieży i bardzo mocno wspiera i jak gdyby kibicuje tym wszystkim dokonaniom. Ja jak gdyby jeszcze pozwolę sobie powitać ze sfery młodzieżowej trzy dość ważne osoby, które są tutaj na sali, bo na sali jest Paula Langnerowicz, czyli ustępująca marszałek Sejmu Dzieci i Młodzieży w 16. kadencji. To jest też nasz wielki, wielki sukces i nie chcę tutaj opowiadać anegdot, ale dość fajnie wyglądało zdjęcie, gdzie zasiada pani marszałek Kieszkowska i pani marszałek Langnerowicz. To zdjęcie obiegło wszystkie media polskie 1 czerwca ubiegłego roku. Witam również Maćka Prejsa, który jest przewodniczącym Młodzieżowej Rady Miasta Włocławek, i Angelikę Daroszewską, która jest koordynatorką już oficjalnie jak gdyby aplikowanego Centrum Wolontariatu Włocławek. Tak fajnie się składa akurat w tym przypadku, że te trzy osoby przeze mnie powitane i wymienione nie reprezentują jednej szkoły, co świadczy o tym, że aktywność młodzieży w Włocławku jest praktycznie w szerokim spektrum, bo Paula to jest LZK, Maciej to jest Kopernik, a Angelika to jest czwarte LO. Akurat zarówno Kopernik, jak i czwarte jest reprezentowane w postaciach dyrektorów tutaj, więc należą się gratulacje dyrektorom, no i nauczycielom i wychowawcom, którzy praktycznie tak wpływają swoimi działaniami, że ci uczniowie są tak aktywni na polu praktycznie działań społecznych na terenie Włocławka. Zanim jeszcze poproszę o głos panią marszałek, <clears throat> też chcę jak gdyby zwrócić uwagę na również znamienny fakt, że wśród tego grona 8 posłów na Sejm Dzieci i Młodzieży jest dwoje obecnie funkcjonujących młodzieżowych radnych, bo to jest Daria Podgórska ze szkoły Gimnazjum nr 1, gdzie my właśnie jesteśmy, i to jest Kuba Steinbach z czwartego LO, zresztą członek prezydium Młodzieżowej Rady Miasta. Ja bym poprosił teraz, żeby nie przedłużać, tak o powitanie i kilka słów na początku, zanim przejdziemy do debaty, panią marszałek Ewę Kieszkowską, a jak pani zakończy witać, prosiłbym o zajęcie też tego zaszczytnego miejsca.
Chyba muszę bliżej podejść, bo będę się zasłonił.
Szanowni Państwo, pięknie dziękuję za zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie i pozwólcie, że ja podziękuję serdecznie panu Mariuszowi, ponieważ to on był pomysłodawcą, inicjatorem i organizatorem tego ważnego dzisiejszego przedsięwzięcia, którego ja jestem uczestnikiem, a poczytuję to sobie jako wielkie wyróżnienie, ponieważ to jest dla mnie prawdziwy powód do dumy, że po raz kolejny Włocławek tak bardzo pięknie potrafił zorganizować młodych ludzi i mamy tak bardzo liczną reprezentację w Sejmie Dzieci i Młodzieży, który spotka się po raz kolejny 1 czerwca. To rzeczywiście było dla mnie również wielkie przeżycie i doznanie, a przyznaję, że dowiedziałam się wtedy, kiedy usiadłam w ubiegłym roku za stołem marszałkowskim i dowiedziałam się, że Paula jest również mieszkanką Włocławka, reprezentantką tego miasta, które i ja reprezentuję w naszym polskim Sejmie. Poczułam się wtedy zupełnie wyjątkowo, że po pierwsze dwie włocławianki i kobiety w tym okresie, kiedy tak dużo się wtedy mówiło w tej debacie publicznej o większym udziale kobiet w polityce, w tym życiu politycznym, co dla mnie jest niezwykle ważne, ponieważ jak wiecie, reprezentuję ugrupowanie, bo tak to jest w polityce i w polskim parlamencie, że reprezentujemy ugrupowania polityczne. Ja reprezentuję Polskie Stronnictwo Ludowe, które, jak się okazuje, w czasie tej mojej wędrówki po Polsce kojarzone jest z facetami. A tutaj dwie włocławianki miały zaszczyt i przyjemność w tym dniu reprezentować nasze miasto Włocławek. Chciałam przy tej okazji podziękować wszystkim tym Państwu dyrektorom, nauczycielom, wychowawcom, opiekunom, którzy potrafią tak zaangażować młodych ludzi w ten obszar, który tak naprawdę nie cieszy się zbyt dużą popularnością, zbyt dużym zainteresowaniem młodych ludzi, bo mają wiele ważniejszych spraw, które w tych i rzeczywistości pochłaniają i czas, i energię. To niezwykle ważne, żebyśmy wspólnie potrafili właśnie wśród młodych ludzi, w których tak wielką nadzieję pokładamy, w ich otwartości, takim odważnym spojrzeniu w przyszłość, w perspektywę budować odpowiedzialną świadomość obywatelską. I za to pięknie kłaniając się Państwu dziękuję, a mam nadzieję, że w Teatrze Rady 1 czerwca też będziemy mogli, mam nadzieję, spotkać się w gmachu Sejmu i zapraszam już dzisiaj wszystkich przedstawicieli Włocławka do siebie do gabinetu, również porozmawiać o ważnych sprawach dla Włocławka. Jeszcze raz wszystkim Państwu pięknie dziękuję.
Szanowna Pani Marszałek, Pani Marszałek Sejmu, ale również i Pani Marszałek ustępującego już Sejmu Dzieci i Młodzieży. Chciałam w tym miejscu, jak i Pani Marszałek, serdecznie podziękować inicjatorom, również podziękować i pogratulować dyrektorom, że udało się zainspirować wśród młodzieży taką aktywność na rzecz samorządności polskiej. Myślę, że to 8 przedstawicieli miasta będzie reprezentowało godnie miasto Włocławek. Pani poseł powiedziała, że w naszym Sejmie jest reprezentacja organizacji, jest tutaj partie rządzące, a przez Państwa młodych pokolenia widzę, że będzie reprezentacja miasta Włocławek. Pan prezydent miasta Włocławek z tej okazji, chcąc Państwu podziękować, wystosował taki list, który pozwolę sobie jeden odczytać, bo do wszystkich Państwa jest tej samej treści. Pierwszy list do pani Darii Podgórskiej, uczennicy Gimnazjum nr 1 w Włocławku. Gratuluję wyboru do grona młodych posłów 17. sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży 2011. Cieszę się, że włocławska młodzież chce i potrafi podejmować ważne inicjatywy i że udziela się społecznie, jednocześnie uświadamiając swoim kolegom rolę Sejmu w Polsce. Sejm Dzieci i Młodzieży jest gremium wyjątkowym, tworzonych przez osoby, które pragną spełniać swoje marzenia i marzenia innych, młodych Polaków. To piękne i szlachetne zamierzenie, a zdobyte na 17. sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży parlamentarne doświadczenie na pewno przyda się w dorosłym zawodowym życiu. Życzę, by hasło tegorocznej sesji Wolontariat na rzecz aktywności obywatelskiej było źródłem młodzieżowej inspiracji. W podpisie z poważaniem prezydent miasta Andrzej Pogórski. Pozwolę sobie wręczyć poszczególnym z pań i panów to wyróżnienie, ale jednocześnie z mojej strony podłączyć się pod te życzenia. Wszystkim Wam serdecznie pogratulować, życzyć miłych wrażeń w Sejmie i jak mówią, pamiętajcie, że samorządność się opłaca i warto, bo to jest na rozwój miasta i na rozwój Polski, który ma wielki wpływ. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze.
Pan Konrad Mino, uczeń Gimnazjum nr 1 w Włocławku. Gratuluję, bardzo dziękuję. Pan Tomasz Ośmiałowski, drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Włocławku. Pan Jakub Steinbach, czwarte Liceum Ogólnokształcące Piotra Kamila Baczyńskiego. Gratuluję bardzo serdecznie. Również uczeń czwartego Liceum Ogólnokształcącego, pan Michał Sobczak. Gratuluję. Pan Hubert Wasilewski, drugie Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika. Gratuluję, wszystkiego dobrego. Pan Krzysztof Wójcik, drugie Liceum Ogólnokształcące. Gratuluję serdecznie. I pan Łukasz Kosak, też drugie Liceum Ogólnokształcące. Gratuluję serdecznie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i najserdeczniejsze gratulacje.
Dziękujemy, pani prezydent. Ja poproszę teraz Paulę Langnerowicz jako ustępującą marszałek Sejmu Dzieci i Młodzieży o kilka słów.
Bo to nowi posłowie są dzisiaj najważniejsi i chciałabym bardzo podziękować za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie, dzisiejszą debatę. I bardzo się cieszę, że mogę znowu zobaczyć panią marszałek, znowu stać tutaj obok. To było faktycznie niesamowite przeżycie, że dwie kobiety z Włocławka zasiadły obok siebie na tak ważnym miejscu. Jako ustępujący marszałek i jako posłanka Sejmu Dzieci i Młodzieży wiem, że czeka Was mnóstwo emocji i mnóstwo niezapomnianych wrażeń sesji, ale tego sami dowiecie się najlepiej. Bardzo się cieszę, że tyle osób znowu będzie reprezentowało Włocławek, że będziecie mogli się pokazać z jak najlepszej strony siebie, a także nasze miasto. No i oprócz tego, że czeka Was wspaniała zabawa, macie także niesamowitą szansę na rozpropagowanie idei wolontariatu. Temat tegorocznej sesji jest naprawdę ciekawy i naprawdę daje Wam ogromne pole do popisu i życzę Wam, aby wszystkie poprawki do uchwały były jak najbardziej merytoryczne. Rozmowy z mównicy nie zawsze całkiem poważne. Zdarzały się cudowne kwiatki, jak rozmowa o terminie wizyty u kosmetyczki. To było ciekawe bardzo, ale wy dajcie z siebie wszystko, pokażcie, na co stać Włocławek. Owocnej pracy i świetnej zabawy.
Młodzieżowej Rady Miasta Włocławek chciałbym pogratulować serdecznie wszystkim posłom tegorocznej kadencji Sejmu Dzieci i Młodzieży. I jako przedstawiciel MRM Włocławek chciałbym zachęcić Was do współpracy do współpracy w aspekcie działania na terenie Włocławka. Wiem, że Was interesuje polityka bardziej w skali krajowej, jednak uważamy, że razem z nami moglibyście coś naprawdę fajnego zdziałać tutaj u nas w Włocławku. Dziękuję.
Serdecznie podziękować w imieniu mojej pani dyrektor, dyrektor Włocławskiej Delegacji Dyrektorium Oświaty, również i swoim własnym, za możliwość uczestniczenia właśnie w dzisiejszym spotkaniu. Jestem pełna podziwu dla szanownych młodych ludzi. Mam nadzieję, że będziecie godnie reprezentować nasze miasto, bo wiem, że wszyscy uczestnicy pochodzą z Włocławka i reprezentują szkoły włocławskie. Jest to wspaniała sprawa, że taka inicjatywa powstała, bo właściwie jesteście przyszłością naszego państwa, więc godnie reprezentujcie. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.